Siema, dzisiaj sobie kupimy skina za sto dziewięćdziesiąt dziewięć gemów. Możecie już sobie zobaczyć, jakiego sobie skina kupię, bo ja muszę sobie sprawdzić tylko, czy tutaj da się gdzieś zobaczyć skiny za sto pięć, sto dziewięćdziesiąt dziewięć gemów. To rzadkie nie są, epickie. Chwila, to są te? Tak, to są te. To są skiny za sto dziewięćdziesiąt dziewięć gemów i któryś z tych skinów kupię. Możecie nawet sobie teraz zejść do komentarzów i zgadnijcie, którego skina kupię. Więc mam tutaj taką księżycową Janet. Ją też planowałem sobie kupić, ale no nie wiem, bo ja tak tu troszeczkę nie gram Janet, więc no niepotrzebny mi, ale mega ładny ten skin. Ten skin nie opłaca się. Niestety. Ten w ogóle skin czemu jest za sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Vanara jest ładny, ale skin, którego ja będę chciał kupować, to Nani Ares. Teraz sobie przechodzimy do zakupu. Nani Ares. Kozak. Czy spray i emotki dostałem. Dobra, bo za, nie wiem, czy wy wiecie, ale ja zawsze miałem do Nani tego skina, kiedyś byłem bez skina do Nani, ale wreszcie mam tego skina i tutaj sobie przetestujemy. Ale kozacki skin jest. Teraz pewnie będę dużo grał na nim i może uda mi się wbić jakąś fajną rangę. Dobra. W ogóle Gold jeden muszę wbić, żeby to tak fajnie się w profilu wyglądało. Ale to są takie ładne ataki. Dobra, chwila, bo ja się, żebym się nie wywalił. Hu. Ej, te ruchy są jeszcze fajne, że on tar tą tarczę trzyma. Mega ładny skin. Dostał mocno. Dostał? Brawo. Let's go. Zrobimy sobie dwie giereczki na tym odcinku. I będzie git. Dobra. Chwila. Nie, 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 nie. Chcę wam ulta przetestować. Patrzcie na tego ulta. To jest totalne złoto, jak to leci tak fajne. Dobra, lecimy, lecimy. O Boże. Ale że ulta tego zniszczył. Dobra. Pół skupienie. O nie, nie, nie. Nie. Ja cię kręcę, no nie. Mój team w ogóle nic nie robi. Tak, jeszcze ktoś tam chyba we mnie strzelił. Jakiś ten. Dobra, gadżet. Dobrze. Dobra, tam muszę jakoś walnąć. Dobra. Nie, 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 nie. Teraz go troszeczkę wystraszę.
Nie! Ja cię chociaż Spike'a wyeliminowałem. Ej, dacie radę sobie. Nie no. No uposia. Colette? Brawo, Colette. Dałeś radę. Ale animacja wygrana jest ładna. Dobra, lecimy sobie z giereczką. Niedługo pojawi się w ogóle odcinek też. Pojawi się odcinek, jak pokazuję swoją szafkę, bo z każdym miesiącem ona się zmienia. I też powinienem sobie go kupić. W ogóle, gdzie jest ta dzwonkona? Co? Ice Mortis? Ja tego typa przed sekundą gra... z nim grałem. Ale śmiesznie. To już jest... Na początku to było fajne, ale teraz już mi się to nie podoba, bo przeważnie przegrywam takie giereczki. Nie. Nie. Ale... Gadżet, ty Piper! Ja... No i właśnie dlatego nie lubię takich gierek, jak gram na tą samą osobę, co trafiłem. O Boże, te... Dobra, biorę na siebie. No walnij mnie. To jest bez sens. O, dobra. Dobra. Nie, nie! Boże. Ale ciężko się gra tutaj tą nani. Ale przynajmniej mam tego takiego fajnego skina w ogóle. Nie, też zastanawiałem się nad tym skinem, ale ten ma podstawowe ruchy. Ten skin po prostu za siedemdziesiąt dziewięć gemów jakoś tak nie miałem ochoty kupić. Teraz mam osiemdziesiąt gemów. Poczekam sobie na... Dajcie znać teraz też w komentarzach, czy mam poczekać sobie do... O, Team Dem w ogóle. Czy mam poczekać do poniedziałku? W sensie, czy mam poczekać do końca karnetu i kupić skina za, za sto pięćdziesiąt gemów, jak z karnetu zbiorę, czy za, za osiemdziesiąt gemów, bo to też będzie ciekawe. Oj, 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 ale ciężko. Fajne te randomy. Oj, oj. Mój ulcik leci. Jaki dobry gadżet puścił, nie. Mogę. Dobra. Zagram sobie na midzie tą nani. Dobra, dobrze. Dawajcie drużynę, dam radę. Serio? Wchodzę w tego typa. Nie. Nie. Ej, damy radę go zabić, żebym ja ulta nie puszczał. Mam ostatni gadżet, gadżetu też nie chcę marnować. Fajnie. Nice.
Dobra. Idę za to. Ale ten ulcik ma taką fajną animację. Prawie dziewięćdziesiąt H P. Ale bez sens. Nie wiem, czy w ogóle dam radę uderzyć za taki mocny damage. Ja tu staję, Spike nie. Jak, nie, no bo tam muszę pomagać. Czemu Spike nie idzie na lewą stronę? Dostał mocno. Ej, co się dzieje? Tam Spike poszedł? Brawo. Brawo. Jest, let's go. Kozak. Dobra, uuu, pięć jeden, nice. Dobra, zrobimy sobie ostatnią giereczkę na odcinku i będziemy powoli ten odcinek kończyć. W ogóle skin za sto dziewięćdziesiąt dziewięć gemów jaki ma, to ma Błażej za sto dziewięćdziesiąt gemów i on jedyny z naszej grupy na Discordzie ma takie coś. Ej lol, mam tego typa. Co nie ma niku. Nie wiem, czy w ogóle teraz się da ustawić w ogóle bez niku. Dobra. Dobra. Jak ja to? Movement. O, ale movement dobry. Ale movement. Ja ci kręcę, ale kozak. Dobra. Leona nie mogę podjechać, bo ma za dużo życia. Chyba pod Broka. Nie? Weź mi nie. Dobra. Chyba pod Broka pójdę, ale muszę jeszcze bardziej rozpędzić ulta. Dobra, zrobię tak. Chyba już jest wystarczająco. No chyba, że w nic nie walnę też, tak super może być. Hmm. Ja w ogóle Brock się wywalił fajnie. Nie. Brawo! Ja on ma ten gadżet z skóry. Jest, dzięki za zrobienie mi tego. Jeszcze ulcik fajny leci. Dostał? Zabij go, zabij go. Jest! Let's go. Dobra, mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał. Trzymajcie się. Cześć!